Jedno takie krótka odpowiedź na pytanie, dlaczego się w ogóle tutaj znalazłem, chociaż nie mam munduru, a zauważyłem, że tutaj standardem jest jednak, że osoby bliżej związane z VAT-em występują albo w ogóle z wojskowością. No niestety nie mam munduru, natomiast mam doświadczenie i od 20 lat zajmuję się aspektami takimi bardziej organizacyjno-procesowymi, tego, jak zorganizować funkcjonowanie organizacji, żeby zwiększyć sobie bezpieczeństwo tam, gdzie, bo technika zawsze może zawieść, człowiek też zawsze może zawieść, ale ja patrzę na ten drugi aspekt, kiedy człowiek ma zmniejszyć szansę, żeby człowiek coś nam zaszkodził. I stąd też ta nasza prezentacja. Aha, przepraszam. Czyli zacznijmy od takiej kwestii, że tak jak temat mówił, pracownik największe ryzyko versus bardzo niezbędny zasób. Tak naprawdę jedno i drugie jest dla nas bardzo ważne, czyli tutaj aż się pojawia tak naturalnie skojarzenie z zasadą nieoznaczoności, czyli z tym, że to jest taki pracownik Schrödingera. I tak tytułem wstępu, o co chodzi z tym Schrödingerem, jest to przypadek no, taki właśnie nieoznaczony. No, mamy tutaj dobre i złe wiadomości. I zaczęło się od eksperymentu myślowego. Aha, tutaj tak inaczej działa. Muszę bardziej kontrolować, przepraszam. Zaczęło się od eksperymentu myślowego. Eksperyment myślowy, który Edwin Schrödinger wymyślił, żeby opisać, na czym polega teoria kwantów. Od razu wielokrotnie się od tego odrzekał, że to jest całkowicie nierealny eksperyment myślowy, bo w przypadku kotów to nie działa, ale na przykładzie kota można to lepiej wytłumaczyć. Jaka jest idea tego eksperymentu? Bierzemy sobie szczelne pudełko, zamykamy tam kota, zamykamy tam detektor promieniowania, i którego zadaniem jest uruchomienie trucizny, i wkładamy tam jeden nietrwały atom, który w pewnym momencie losowym się rozszczepi, spowoduje, że detektor go wykryje i w tym momencie uruchomiona zostanie trucizna, kot umrze. Ideą całego tego eksperymentu i tej zasady nieoznaczoności jest fakt, że dopóki nie zajrzymy do tego pudełka, nie wiemy, czy ten kot jest żywy, czy martwy, czyli tak naprawdę do tego czasu jest on w stanie nieoznaczonym, bo oczywiście jeśli będziemy ten eksperyment prowadzić wystarczająco długo, to już będziemy mieli pewność, bo się skończy powietrze, ale tego aspektu Schrödinger nie przewidział. Natomiast co do zasady, kot jest jednocześnie żywy i martwy do czasu, kiedy sprawdzimy. W pewnym momencie można obliczyć, po jakim czasie będzie na pewno martwy, ale to już nie ze względu na promieniotwórczość. No i teraz przyjrzyjmy się na to bardziej praktycznie, bo mamy eksperyment z kotem Schrödingera, który jest czysto myślowy, mamy eksperyment z pracownikiem Schrödingera, który jest bardzo praktyczny. Zasadniczo pracownik no, jest nam bardzo potrzebny. W każdej organizacji jest potrzebny personel, który coś będzie robił. Czy to personel cywilny, czy personel mundurowy. Są ludzie, którzy wykonują różne czynności No i żeby mogli te czynności wykonywać, muszą mieć pewne uprawnienia, dostępy, obowiązki, ale również pokusy, satysfakcje i frustracje. To są bardzo różne sytuacje. I dużym problemem jest to, że my zasadniczo nie wiemy na etapie, kiedy człowiek do nas z nami zaczyna współpracować, czy to jest nasz dobry pracownik, czy też nie. Oczywiście mamy jakieś rekomendacje, background check i tak dalej, ale nigdy nie wiemy na 100%. Pewną informację uzyskujemy w ramach pomiaru już po rozstaniu się z tym pracownikiem, bądź też po rozstaniu się z tym człowiekiem, z którym funkcjonujemy, dopiero wtedy możemy mieć pewność, to zwykle nie od razu, tylko po jakimś czasie, że to był bardzo wartościowy człowiek, bądź też niekoniecznie. No i tutaj tak naprawdę ciągiem dalszym, naturalnym stają się te uprawnienia Schrödingera, bo one z jednej strony są absolutnie niezbędne, żeby człowiek miał dostęp wszędzie tam, gdzie potrzebuje się dostać, bo to mu umożliwia pracę, to umożliwia mu na przykład zarabianie pieniędzy dla organizacji albo wykonywanie innych czynności, do których nasza organizacja jest powołana, ale z drugiej strony uprawnienia są dla nas niebezpieczne. Im więcej człowiekowi damy dostępu, tym większa szansa, że on może ich nadużyć. One wprowadzają dla nas zagrożenie, no i pozwalają stracić pieniądze, tajne informacje, cokolwiek innego, co dla nas jest traktowane jako ważne. No to cytując klasyka z internetu, co robić i jak żyć? No to oczywiście jest to oczywisty fakt na dziś. Jak to już pan major powiedział, jeśli oszukujemy, to powiemy prosto. Powinien posiadać tylko te uprawnienia, które są mu potrzebne do spełniania obowiązków służbowych. Proste, możemy się rozejść. Problem się pojawia tylko z odpowiedzią na pytanie, ale które to są? Czasami jest to zdefiniowane procedurą, ale nie jest to wcale takie oczywiste i w 100% przewidywalne w rzeczywistości. Bo z punktu widzenia uprawnień pracownika możemy mieć trzy główne źródła zarządzania tymi uprawnieniami. Tutaj trochę zaczynamy wchodzić w kierunek zautomatyzowania sobie pracy, bo mamy oczywiście stan, kiedy uprawnienia są nadawane na wniosek. Najbardziej oczywisty, wszystkie organizacje prędzej czy później te uprawnienia w ten sposób nadają. Natomiast to jest pracochłonne, to jest podatne na różne ludzkie błędy i jest to mnóstwo wad tego rozwiązania, mimo tego, że ono doskonale działa, bo daje nam tą możliwość funkcjonowania. Największą wadą charakterystyczną dla wnioskowania jest to, że ludzie zawsze zawnioskują o to, żeby dostać dostęp do tego, co jest im potrzebne. Ale bardzo niechętnie wnioskują o to, żeby im zabrać dostęp do tego, co jest już im niepotrzebne, bo przecież im to nie przeszkadza. A więc skoro jeść nie woła, no to niech sobie będzie. Może się kiedyś przyda mi dostęp do tego systemu raportowego, do jakichś innych danych. Może ktoś mnie kiedyś o coś spyta, no to zabłysnę, bo będę miał większe niż reszta ludzi dookoła mnie, bo mi zostało, bo pracowałem w innej jednostce.
Stąd też pojawiają się inne mechanizmy bardziej automatyczne, czyli tak zwany ABAC i RBAC. ABAC to jest Attribute Based Access Control, czyli podejście, w którym pewne cechy użytkownika powodują, że on dostaje jakieś uprawnienia. Chociażby taka prosta sytuacja, że jeżeli przypiszemy go, że on stacjonuje w tym budynku, no to automatycznie możemy zaprogramować system kontroli dostępu, żeby jego karta w tym budynku dawała mu dostęp, a do pozostałych niekoniecznie już musi się to dostawać. Albo jeśli będzie w tym budynku siedział, no to domyślnie jego drukarką będzie ta z tego budynku, a nie ta ze Szczecina, bo może być mu daleko. I Role-Based Access Control jest pewnym rozwinięciem tej koncepcji, która opisuje powiązanie człowieka ze strukturą organizacyjną i pewnym zakresem jego obowiązków, gdzie budujemy sobie hierarchiczną strukturę uprawnień, agregując coraz bardziej, czyli od ogółu do szczegółu dochodząc. Czyli ktoś dostaje stanowisko sekretarz i w tym momencie ze stanowiska sekretarz wynika, że on ma tutaj obsługiwać dokumenty, że on ma robić tutaj dekretację i tak dalej, więc z cechy jego miejsca w organizacji potrafimy wywnioskować, co ten człowiek powinien wykonywać faktycznie w swojej pracy. Oczywiście stan idealny jest taki, że wnioskowania jest jak najmniej, innych rzeczy jest jak najwięcej. Stan rzeczywisty jest dokładnie odwrotny, czyli rzeczy automatycznych jest jak najmniej, a wnioskowanie jest większością. No i powoduje to właśnie te nasze drobne problemy, o których już wspominałem. No i to tak naprawdę w tym momencie pojawia się odpowiedź ta mniej oczywista, ale bardziej prawdziwa, że nie ma magicznych rozwiązań do trudnych problemów i tutaj akurat w naszym świecie magia nie działa. W związku z tym też nie da się zbudować kompletnego modelu uprawnień dla wszystkich użytkowników naszego systemu. Oznacza to, że nie da się zrobić tak, żeby wszystko zrobił za nas automat, a my sobie tylko bierzemy paczkę z chipsami i patrzymy, jak wszystko doskonale działa. No to niestety nie funkcjonuje w ten sposób. I kolejna przykra wręcz informacja to jest taka, że trzeba świadomie zarządzać uprawnieniami. W wielu organizacjach, z którymi się spotykałem, z różnych sektorów, była sytuacja taka, że uprawnieniami się zarządzało, ale najczęściej było to działanie absolutnie bez czytania, bez pomyślenia, co robię, tylko po prostu no przyszło, to klepnę, pójdzie dalej, ktoś inny może się zastanowi, ja nie muszę. I ostatnia rzecz, nad którą warto zwrócić uwagę, to jest pewna analiza ryzyka, pewne spojrzenie na to, jak ważne jest konkretne uprawnienie, żeby też nie wylewać dziecka z kąpielą. Jeżeli wszystkie uprawnienia będą szły przez sześciostopniowy proces akceptacji, to może się to okazać bardzo pracochłonne, pewnie będzie bezpieczne, natomiast będzie to zdecydowanie zbyt duże obciążenie dla organizacji i to też, jak coś się staje się zbyt dużym obciążeniem, to ludzie zaczynają oszukiwać. A jak zaczynają oszukiwać, na przykład przychodzi do mnie wniosek in blanco, klepnę go, puszczę dalej i tam na końcu sobie wpiszesz te uprawnienia, to co potrzebujesz, a ja już to załatwię, no bo za dużo roboty by mi zajęło sprawdzanie. Więc to ryzyko też trzeba brać pod uwagę i też trzeba mieć jego świadomość.
Oczywiście jest też odpowiedź sprzedawcy. Sprzedawca zawsze powie, że jego narzędzie o dowolnej nazwie, o dowolnym akronimie, który sobie wymyśli, na pewno ma wbudowane automatyczne narzędzie obliczające ryzyko dla uprawnienia. I w wielu przypadkach będzie to odpowiedź, nie, powiedzmy, dobrze udająca odpowiedź prawdziwą. Albo nieodróżnialna od odpowiedzi prawdziwej. A dlaczego? No bo to ryzyko będzie wyglądało w ten sposób. Każdy, kto miał kiedykolwiek styczność z matematyką, z techniką, z inżynierią, doskonale wie, że liczba bez jakiejś skali, według której jest przedstawiona, ma wartość jedynie ozdobną. Więc tego typu liczba istnieje, ale czy to nam ma zapalać lampkę, czy nie? No, bez podania skali to nie wiem. To tak jak ostatnio mi ktoś mówił, że spytał dziewczyny, no jak mnie oceniasz? No, mocne 9. No to się ucieszę, ale w skali do 100. Więc no tutaj też musimy na tę skalę zwracać uwagę i rozumieć, co ta liczba tak naprawdę dla nas oznacza. Osobną kwestią jest to, czy te liczby są nam rzeczywiście potrzebne. Wyobraźmy sobie, że mamy skalę ryzyka od 1 do 100, która 100 oznacza to największe ryzyko. Czy rzeczywiście będziemy stosowali 100 różnych podejść do zarządzania tymi uprawnieniami w naszej organizacji, czy się też w tym zakopiemy i to będzie absolutnie niewykonalne dla nas. Stawiam hipotezę śmiałą, że nikt nie będzie chciał robić 100 różnych procesów do zarządzania uprawnieniami w organizacji, bo to po prostu nie zadziała. Bardzo często wystarczają nam kilka poziomów. Tak samo jak przy klasyfikacji informacji czy przy czymkolwiek innym stosuje się określoną liczbę progów, a nie skalę ciągłą, z której nie wiadomo, co z nią zrobić. No i następna rzecz, skąd weźmiemy dane do naszych obliczeń, do naszej analizy ryzyka? Właśnie prezentuję najbardziej popularne źródło danych używanych w analizie ryzyka w wielu organizacjach. Tak, więc to tak zwana metoda ekspercka, czyli ekspert siedzi i już wie. No więc inaczej możemy podejść. Jeżeli bardzo lubimy liczby, no to możemy zacząć patrzeć bardzo kontekstowo i powiedzieć, no to powiedzcie nam, jak to u was wygląda i tak dalej. No i zwracamy się do różnych miejsc w organizacji, oni mówią, że u nas to jest takie ryzyko traktowane jako wysokie i tak dalej. I pojawia się drobny problem, bo tutaj już, tu jest wskaźnik, tu jest wskaźnik. Mamy tą drobną różnicę skali i te informacje, kiedy oni mówią, to jest dla nas wysokie, to jest dla nas niskie, jeżeli nie dodamy tej właśnie różnicy skali, mamy z tym bardzo poważny problem, bo ta informacja staje się dla nas, no, realnie rzecz biorąc, niewiarygodna, czyli te kategoryzacje, no, nie są dobrym podejściem, jeśli wszystkim ludziom powiemy, no to ocencie, co jest dla was wysokim, niskim ryzykiem, a my z tego skorzystamy.
Możemy też zbadać istotność zasobów dla naszej organizacji. I tutaj doskonały przykład jest z infrastrukturą informatyczną, serwery. Czy serwer jest dla naszej firmy istotny? Tak czy nie? I możemy nawet napisać, żeby niepotrzebne skreślić. Przepraszam. I to jest prawidłowo wypełniony ten kwestionariusz, ponieważ większość ludzi, którzy administrują serwerami, jeśli spytamy ich, czy serwer jest istotny, to powiedzą tak, bo ja nim administruję. To jest przypadek z życia. Dokładnie u jednego klienta miałem taką sytuację, gdzie rozmawialiśmy o tym, jakie są istotności do ciągłości działania. Pytamy, czy ta szyna danych jest ważna? Tak. Dlaczego? Bo pracuje nad nią przy niej 3 osoby. No, prosta, oczywista odpowiedź, tak? No, 3 osoby mają pracę, więc system jest ważny. Przynajmniej dla nich. A oni to oceniali. No to więc właśnie to jest kwestia znowu spojrzenia sobie na kwoty i możemy sobie powiedzieć, że taki Nowak to posiada uprawnienia, które pozwalają mu jednoosobowo zlecać przelewy na kwoty do 50 tysięcy złotych, no to prawdopodobnie to jest poważne ryzyko dla organizacji, no bo duża kwota potencjalnie. No więcej niż ja zarabiam, więc jest duża kwota. Ale może być sytuacja taka, że pojawiają się dodatkowe informacje kontekstowe, że ten Nowak to na waciki może zrobić przelewy, bo zasadniczo to jego miejsce w organizacji zajmuje się dużo wyższymi kwotami. Czyli spójrzmy teraz, jak do tego podejść tak bardziej sensownie, żeby to jednak miało ręce i nogi i żebyśmy byli w stanie zapanować nad tą naszą organizacją. Tak naprawdę no, warto wrócić do źródeł. Źródłem są tak naprawdę różne podejścia do ryzyka, ale taki najprostszy model, jaki tylko istnieje, podatność, skutek i on nam jakoś mówi o naszym ryzyku, czyli o tej mierze zagrożenia. Pomijam w ogóle ryzyko jako szansę, bo w zakresie uprawnień to raczej nie ma zastosowania i w tym naszym scenariuszu analizy. Więc spójrzmy na to w ten sposób. Jakie są faktyczne podatności, które wynikają z tego, co się dzieje z naszymi uprawnieniami? No, uprawnienia nadawane na podstawie wniosków opisowych. Jest to bardzo fantastyczne podejście z typu ja chcę to, co pani Kazia, to jest jeszcze pół biedy. Ale ja bym chciał, żeby coś mi tak działało, a później administrator zgaduje, o co chodziło i jest wbrew pozorom rzeczywistością. Przypadkiem już takim bardziej rozwiniętym tego zagadnienia była sytuacja taka, którą w jednym z banków w Polsce funkcjonujących, i to niemałych, zdarzyło mi się spotkać sytuację, kiedy pani administrująca systemem mainframe'owym mówi, że u niej standardowo przychodzą wnioski podpisane in blanco. I pokazała mi wniosek o uprawnienia, czyściutki, tylko wszystkie pieczątki od dyrektorów Departamentu Bezpieczeństwa, to tam z 5 pieczątek było na tym wniosku. Wszyscy się podpisali. Ja pytam, i co z nim pani robi? No, dzwonię do pracownika, który to zgłosił i ustalam z nim, co on powinien mieć.
No i to jest sytuacja właśnie tego opisowego wnioskowania doprowadzona do ekstremum. Bankowość na tym może funkcjonować. Czyli nie jest źle z tego wniosek. Drugim aspektem jest oczywiście bezrefleksyjne zatwierdzanie wniosków. Znowu akurat może taki mam pecha, że największe kwiatki w systemach, w środowiskach bankowych to widuję, ale nie, to nie było też, nie tylko w banku takie cudo widziałem. Jedna z osób sobie kliknęła wniosek i zaznaczyła sobie we wniosku z uprawnienia administratora Centralnego Systemu Bankowego. A w opisie napisała, że proszę o dostęp do podzespołu do podkomponentu raportowego. Więc ktoś, kto dostał ten wniosek, zobaczył opis, czyli zobaczył uzasadnienie, okej, klepnął dalej. Jak to wyszło? Całkiem przypadkowo. Pani zgłosiła reklamację, że nie dostała poprawnych uprawnień i że nie działają jej raporty. Inaczej nikt by się nie zorientował. Gdyby uprawnienia admina dawały również dostęp do raportów, to ona by dalej sobie funkcjonowała jako super admin systemu bankowego. Kolekcjonowanie uprawnień. To jest powiązane z tym, o czym mówiłem. Tutaj spotkałem się z wieloma organizacjami, w których pojawiały się dosyć ciekawe zjawiska. Na przykład osobnik, który zajmuje się obsługą dokumentów, miał pełne uprawnienie administratora domeny. Dlaczego tak się stało? No prosta sprawa. On kiedyś był praktykantem w helpdesku. I na potrzeby praktykanta w helpdesku dostał uprawnienie od administratora domeny, ponieważ podpinał wtedy ludziom komputery, no potem awansował w szczeblach kariery i stał się kimś innym, no ale no, nie przeszkadzało mu to, nigdy nie złożył wniosku o odebranie tych uprawnień. I to jest bardzo częste zjawisko. Praktycznie mogę powiedzieć w ten sposób. No, zdarzyło mi się zrobić ileś audytów związanych z uprawnieniami i stosunek wniosków o odebranie uprawnienia do wniosków o nadanie uprawnień jest jak 1 do 100. Raz mi się zdarzyło, była organizacja bardziej świadoma, na 90 tysięcy wniosków o uprawnienia w badanym okresie aż 10 tysięcy wniosków było o odebranie uprawnień, ale tam były również wnioski przy zwolnieniu, bo tam szły automatycznie. No i właśnie, brak przeglądów uprawnień. Uprawnienia zasadniczo nie powinny być dawane do końca życia, no chyba że są związane z tymi naszymi obowiązkami. Czyli jeśli mówimy o tym, że to jest moja rola w organizacji, no to póki ją pełnię, to mam uprawnienia, ale wszystkie rzeczy ekstra powinniśmy zawsze traktować jako rzeczy, które są ekstra, czyli musimy na nie zwrócić szczególną uwagę, czyli wiedzieć, na jak długo te uprawnienia są. Jak to jest jakiś nowy projekt, no to niech ten projekt trwa. Projekt z definicji powinien mieć swój koniec. Jeżeli projekt nie ma końca, no to jest tak naprawdę procesem, czyli stałym zakresem obowiązków, no to może wpiszmy to do zakresu obowiązków i uprośćmy sobie życie.
No to już wiemy, jakie są potencjalne miejsca, które nas zaatakują. Teraz co nas może zaboleć? W tym wszystkim należy spojrzeć na to w ten sposób. Uprawnienia same w sobie, no to niewiele nam dają. Uprawnienia mają pewien cel. One mają powiązanie z aplikacjami czy systemami, w których wykorzystujemy te nasze uprawnienia. I te aplikacje i systemy najczęściej, tak, przynajmniej taka jest dobra praktyka zarządzania, nie służą tylko po to, żeby zrealizować budżet zakupowy, ale również mają jakieś zastosowania praktyczne. Innymi słowy, te systemy służą nam nie tylko do tego, żeby ogrzać nam powietrze w serwerowni. Te serwery są czasami wykorzystywane również do innych celów. Te aplikacje również nie są tylko po to, żebyśmy mieli ładne pudełka, zwłaszcza że teraz pudełek nie dają vendorzy, więc już w ogóle do bani, a sam certyfikat w PDF-ie no jest w ogóle dziadostwo, więc no, trzeba znaleźć inne zastosowanie dla tych wszystkich elementów, czyli one powinny nam jakieś nasze procesy, które realizujemy w organizacji, wspierać. I tutaj się zaczyna tak naprawdę ta część najciekawsza, bo to uprawnienie jest ważne o tyle, o ile ważny jest ten proces. Jeżeli ktoś ma dostęp do możliwości modyfikacji danych w systemie, który wspiera kompletnie nieistotny proces i system jest też kompletnie nieistotny, to nas to całkiem mało interesuje w porównaniu z miejscem, gdzie ktoś dostaje uprawnienia, które dają mu ważną pozycję w jakimś procesie funkcjonującym w organizacji, czyli może potencjalnie nam zaszkodzić, może potencjalnie robiąc błąd w działaniu zrobić jakąś nam krzywdę i tak dalej. Czyli innymi słowy, ważne jest zbudowanie takiego kontekstu biznesowego, po co to uprawnienie w organizacji rzeczywiście istnieje. Oczywiście, jeśli uprawnienie nazywa się ZZ32S, to mało kto będzie wiedział, do czego ono służy. I właśnie ta część zbudowania tych didaskaliów do tych uprawnień jest bardzo ważnym aspektem, na którym warto zwrócić uwagę. No i tutaj się pojawiają dwa narzędzia, nie konkurujące, ale współpracujące, bo z jednej strony jest ten cały obszar Identity Management, czyli narzędzia wspierające nam uprawnienia, no i one wiedzą o takich rzeczach jak lista uprawnień, powinny mniej więcej znać znaczenie tych uprawnień, to jest ten stan właśnie, kiedy skoro nasz system jest fantastyczny, obsługuje tylko 8 znaków i tylko wielkie litery do opisu uprawnienia, no to może opiszemy je gdzie indziej, żeby wreszcie ludzie wiedzieli, o co wnioskują. Potrafi nam też pokazać jakąś statystykę uprawnień najczęściej, czy potrafi pokazać na przykład, że w tym miejscu to zasadniczo wszyscy mają te 13 uprawnień, a ta jedna osoba ma 16 uprawnień, więc ta osoba jest najbardziej interesującym przypadkiem do zbadania, dlaczego tak to się dzieje. A z drugiej strony są ogólne systemy, czy też podejście Integrated Risk Management, czyli jak analizujemy ryzyko organizacyjne i budujemy sobie ten kontekst organizacji, to budujemy sobie wiedzę o hierarchii procesów, wiemy, jaka jest wartość tych procesów dla organizacji, które są dla nas ważne, które mniej. No i fajnie jest, kiedy wiemy również, jakie są zasoby wspierające procesy, które naturalnie przychodzą nam właśnie w tą część slajdu.
I połączenie tych dwóch podejść daje nam realną, pełną kontrolę nad tym, co się dzieje, bo zaczynamy rozumieć, co robimy. Znaczy, jak ktoś dostaje wniosek do akceptacji, to ma szansę zrozumieć, co robi. Oczywiście, jak ktoś przebija te wnioski bez czytania, to i tak tam to nic nie pomoże. To jest już kwestia drugiej strony medalu, czyli budowania świadomości w organizacji, że jednak zanim coś podpiszesz, to się zastanów, co podpisujesz. Albo zanim coś klikniesz w komputerze, we wniosku elektronicznym, zrób dokładnie to samo. No tutaj robiliśmy różne eksperymenty. Jedyna metoda, która była rzeczywiście skuteczna, ale niestety bardzo niewygodna, to było takie, żeby przed operacjami wysokiego ryzyka trzeba było tekstowo wpisać na przykład zatwierdzam. Ponieważ mieliśmy takie przypadki, że ludzie bezmyślnie kasowali jakieś informacje. Dlaczego? No bo był komunikat, oni wiedzieli, że trzeba kliknąć OK. Dopiero jak trzeba było przepisać fragment tekstu, tam jestem świadomy czy cokolwiek takiego, to to powodowało, że było to zatrzymanie, kliknięcie OK nie działa, ja muszę coś wpisać, to może przeczytam, co mam wpisać. Więc to staje się niewygodne, ale czasami w niektórych miejscach no, aż taką metodę brutalną trzeba zastosować, żeby ktoś nie zrobił sobie albo całej organizacji krzywdy. No i niestety teraz bardzo zła wiadomość. Tego się nie da zrobić prosto i jednoosobowo. Bo realnie rzecz biorąc, informatyka sobie może wdrożyć pewne narzędzia informatyczne, ale powinna współpracować z komórkami, które wiedzą, jakie są wymagania bezpieczeństwa w jakim miejscu organizacji i co gorsza, to wszystko musi współpracować z biznesem, czyli musi współpracować z ludźmi, którzy wiedzą, co oni tak naprawdę robią, bo bezpieczeństwo czy informatyka no, dużo pomaga, natomiast tą część merytoryczną najczęściej ludzie tacy jak ja czy inni zajmujący się właśnie tym obszarem bezpieczeństwa czy informatyki nie wnikamy stricte w sam aspekt czysto biznesowy, bo to na przykład jest dla nas nieciekawe. No i tutaj jest taka, powiedziałbym, ścieżka rozwoju, co jakby iść po kolei, od czego warto zacząć, żeby było coraz lepiej. No tutaj powinniśmy po pierwsze wiedzieć, co mamy za uprawnienia, czyli dopóki nie wiemy, jakie mamy uprawnienia, cała reszta nie ma większego sensu, bo nie będziemy mieli żadnej kontroli nad systemem i nad procesem. Potem dobrą praktyką jest powtarzalność procesu, czyli żeby za każdym razem uprawnienia były tak samo, a nie za jednym razem to będzie uprawnienie na telefon, za innym razem na maila, a za trzecim razem pójdzie wnioskiem elektronicznym. Jeśli proces jest powtarzalny, to jest to miejsce, gdzie dopiero wtedy jest sens myśleć o systemie stricte dedykowanym do zapewnienia nam automatyzacji w tym procesie. Automatyzacja bałaganu nie daje nam zbyt dużo efektów. Testowaliśmy to na żywych organizmach.
I na koniec warto spojrzeć na obszar przeglądów, czyli warto wdrożyć się w organizacji w to, żeby przy każdej poważniejszej zmianie organizacyjnej, przynajmniej z punktu widzenia tego użytkownika, którego w tej chwili patrzymy, żeby taka zmiana powodowała przegląd. Bo jak ktoś zmienia miejsce pracy, przechodzi między departamentami, no, z części badawczej do części eksperymentalnej, czy jakkolwiek inaczej, to prawdopodobnie trzeba zmienić mu uprawnienia. Nie tylko dodać, bo o to sam poprosi, ale zabrać mu rzeczy, które są już mu zbędne. Ciekawa funkcja. I tak naprawdę efekt tego naszego ćwiczenia jest taki, że te dwie nóżki, nazwijmy to bardziej automatyczne, powinny stopniowo rosnąć, a ta trzecia powinna się stopniowo zmniejszać. Czyli ilość rzeczy wnioskowanych powinna być jak najmniejsza w organizacji, na tyle mała, na ile jest to dla nas wykonalne, bo tutaj nie będę kłamał, podejście do tych dwóch obszarów jest pracochłonne. To nie jest coś, co się da zrobić w weekend, co da się zrobić, co da się dać praktykantowi w czasie dwutygodniowych praktyk, żeby on nam to zrobił. W niektórych organizacjach zajmuje to lata, żeby to sensownie uporządkować. Jest to po prostu proces stopniowego, metodą kolejnych przybliżeń się dochodzi coraz dalej do skutecznego funkcjonowania tego rozwiązania. No i podsumowując, co trzeba zrobić, żeby zmniejszyć ryzyko? Po pierwsze, rozumieć kontekst biznesowy tego, co robimy. Czyli jeśli wiem, co robię, to jest większa szansa, że nie zrobię czegoś głupiego. Po drugie, wypracować wspólny język. Czyli jeśli mówimy o ryzyku wysokim, to nie wszyscy powinni rozumieć to samo pod tym pojęciem, a nie każdy mieć swoją własną nomenklaturę i swoją własną skalę tego ryzyka. Współpraca, czyli sposób wymiany informacji. Tutaj są różne podejścia, na przykład budowa tych ról charakterystycznych dla RBAC-a, czyli takich od wysokiego poziomu do szczegółów. Możemy współpracę budować w taki sposób, że pewne role wysokiego poziomu definiują ludzie zajmujący się zarządzaniem kadrowym, i oni opisują zakres obowiązków, a potem ludzie, którzy rozumieją to, rozumieją systemy, przemapowują tą rzeczywistość na technologię. W ten sposób ludzie zajmujący się na przykład informatyką nie muszą uczyć się całej struktury kadrowej firmy, tylko oni dostają pewne dane wejściowe i muszą tylko przetłumaczyć te dane wejściowe na coś, co doskonale rozumieją. No i na koniec automatyzacja. Zdecydowanie zawsze będę to pokazywał na końcu, bo jeżeli nie mamy pozostałych elementów, to automatyzacja jest nieprzydatna. Ok. To dziękuję.